Hej, hej, siema ziomy, z tej strony DeiV, a to kolejny odcinek z gry Resident Evil ELVL. Troszeczkę sobie przeszłem pomiędzy odcineczkami, ale nic specjalnego, nic tam kurde nie było, możemy iść dalej. Nie przechodziłem sobie oczywiście żadnych fajnych rzeczy, no bo to było bez sensu, kurde. Nie, troszeczkę się też wróciłem po jakieś skarby, których nie znalazłem wcześniej, no i takie tam. Uuu, sklepik, siemanko mordo. Siemanko, co tam u ciebie? What the fuck? Wait, to nie jest sklepik. Choose your weapon type, stranger. Uuu, może wybrać sobie typ broni. Albo snajperka, albo szybko strzelająca. Kurde, ja lubię szybko strzelające bronie. What the fuck? Wait, no tak. Wait a fucking fucking shitter. <laughs> Fucking fucker. <laughs> Czy to jest tak, że what end game? <laughs> What the fuck? End game. Co potrzebujesz, <laughs> nieznajomy? Skończyć grę. Zmienić broń. What the fuck? A, what the fucking shit. O co chodzi? W sensie tak, zabrali mi bronię. Bardzo się, kurde, jestem z tego zadowolony. Miałem już takie zajebiste bronie, why w ogóle? <laughs> Aha, jednak nie zabrali mi broni.
What?
To jak, what the fuck? To się wymieniał jego bronie, czy co? Oh, wait, wait, what the fuck, wait, wait. Nie, dobra, nie rozumiem. <laughs> Myślałem, że te drzwi jakoś mi zabierają broń albo srutu pierdutu. No dobra, nie wiem. Nie wiem, o co ci stary chodzi, nie interesuje mnie to, idę dalej. Oh my gosh, aha, to jest ten do strzelania. Ja ale dobra. <laughs> Musiałem sobie poprzeklinać, tak, to jest jakiś challenge. Challenge do ja pierdzielę, dobra. <laughs> Guys, już rozumiem. Mamy tutaj do strzelania, okej. Aha, czyli to są w zasadzie specjalne drzwi tylko. A, nie trafiłem, super. Cieszy mnie to. Specjalne drzwiczki, taka minigierka. Uhuhu. Okej, nagrodę jakąś wygrałem? What? Wait, halo? <laughs> Nagrodę mi daj, panie. Change weapon, nevermind, end game. One bottle caps? <laughs> What? Wait. <laughs> Dał mi... Co dał mi? What? A świetnie zacząłem, widzę ten odcinek. Dał mi zakrętkę od butelki. Huh? Okej, nieważne, po prostu nie mam mapy. Goddammit, co się dzieje? Dobra, idziemy stąd. To gdzie ja mam w końcu iść? Jeżeli nie mam mapy. Uuu, tutaj mam mapę. No dobra, dobra. Muszę iść do przodu, tylko nie mogę iść do przodu. Że co? Nie mogę iść do przodu? Dobra, muszę iść do góry w takim bądź razie. <laughs> Trzeba taką chrypę, ja pierdzielę. Muszę iść do góry w takim bądź razie. A tu jest kolejny ziom. Kurde, dużo was tutaj. Tutaj jest dalsza droga z tego, co mi się wydaje. No, już creepy muzyczka oczywiście musi być. Siemanko ziomy, wbijam kluczyk. <laughs> Tak, jak widzicie, jest kolejny dzień. <laughs> Witam wszystkich. Nagrywanko na kolejny dzień. Wow, what the fuck? Odbiłem kuźwa, <laughs> bełt z kuszy, dopiero co zacząłem nagrywać, nie umiem mówić. Jest, nie żyję, przestań we mnie strzelać, badziągu. Bam, wow, głowa mu eksplodowała, nice. What the fuck, wybuchowe beczki tu są? Holy shit. W dupę, jeża, nie widziałem cię. Stary, nie strasz mnie. Ała, no akurat musiałem się ładować, Leon.
Boom.
Wow, widzieliście to? Szczękę ma rozwaloną, przestań żyć. <laughs> Okej, Dave, dawaj. Więcej energii, kurde. Szmaty, szmaciury są, kurde, stoją. Łop, uciekł. Uciok. Co za gnój.
Yeah! Bam, bam, bam. Kuźwa, nie trafiłem. <laughs> Halo, czy ktoś jest za drzwiami?
Not.
O, przepraszam bardzo, nie, nikogo nie ma. No, świetnie, Leon, że celujesz w ogóle nie w to, co chciałem. Uuu, schody. Wow, <laughs> widzę cię. Strzał w jajka. <laughs> W jajka. Czemu nie mają animacji łapania się za jaja? <laughs> To jest ta animacja, której brakuje w Residencie. Wsiura go, wsiura. Kolejne drzwi, halo, kto tu jest? Kto tu się znajduje? Wow, jestem wyżej. Holy shit. <laughs> Tego się nie spodziewałem, że tutaj wejdę. No okej, ewidentnie ktoś jest za tymi drzwiami. <laughs> Fajnie se dyndasz swoją maczugą. O, tutaj można zeskoczyć. No dobra, teraz to ma sens. <laughs> Żem łaził w kółko, nie wiedziałem, co robię. Kuźwa, no i ucieka mi. Co za szmata. Nie uciekniesz. Ała, łosie wystraszyłem. <laughs> Nie, kuźwa. Nie, w dupę jeża. No i kurde, uciekł. <laughs> Ja czy w ogóle był śmiertelny w tym momencie. Czasami tak bywa w grach, że przeciwnicy są nieśmiertelni, no nie? Halo, czy ktoś tu jest? Ho, ho, ale hajsu. <laughs> Stary, o, w dupę. No to, żem się tego kuźwa nie spodziewał. <laughs> Dokładnie właśnie tego chcieli. Nie, mam pustą broń, pustą broń, kurde. W dupę jeża będziesz mi tu przeszkadzał. A mnie dziabnął, a mnie dziabnął.
Level up.
<laughs> Excuse me, what the fuck? Guys, kuźwa, czy was coś nie pogięło? Gdzie on jest? O kurde. <laughs> Fajnie, że nie trafiasz, no nie, spoczko. Ajajaj, co ja mam tu kurde zrobić?
Not.
Nope. Au, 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 na pewno nie to. Jesus. Biegnę. Biegnij, kuźwa, biegnij. Leon, nie zatrzymuj się nawet, bo z twojej dupy zrobią sitko. Tak, dokładnie tak miałem to zrobić. Przebiec dookoła. A! <laughs> Wow, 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 wow. Spokojnie, stary, spokojnie. <laughs> Biegnij, biegnij, biegnij. Ale twardy ten koleś w ogóle. Giń, szmato. Jesus, au, au, mój ryj. Ale twardziel. Biegnij. Śmierć. A, skacz. Wow. Tuż za mną było. Jest! Nie żyję. Daj kluczyk. Kluczyk, klucząk, jej. Uuu, to była, kurde, akcja. Teraz idziemy dalej, mogę w końcu te drzwi otworzyć tutaj. Jeb, do galerii. No, faktycznie są obrazy, wam powiem, <laughs> że tak wygląda galeria. Wait, czy tu będzie jakaś zagadka? Już mi się to nie podoba, wydaje mi się, że tu jest zagadka. <laughs> Pamiętam chyba coś ze swojego grania 50 tysięcy lat temu. Tak, dokładnie, ja mam 50 tysięcy lat. Nie myślcie sobie, że nie. Zagadkowa zagadka. A, poświęcenie 6 żyć? I co tu się dzieje? O nie, to jest jedno z tych. To jest jedna z tych, kurde, zagadek. Teraz 7, tak, musi wyjść 6. 6 trupiksów.
Jej, udało mi się, kurde. W zasadzie to losowe klikanie. Takich zagadek to takie <laughs> zmierzłe, bym powiedział. Scenka scenkowa. Uuu, to znowu ten smród tu przyszedł. Okej, po prostu pogadał sobie, że nas zabije, srutu piertutu. Nic ciekawego, jak zwykle to samo. A trochę kuźwa was tu dużo.
What's up? What's up, boys? What's up, boys?
Czy ja mam jakąś specjalną broń? Oczywiście, że mam miny. <laughs> Miny! A, uciekaj! Ła, rzucił we mnie! Kurde! Co za szmata głupia! Rzucił we mnie kosą! Ja pierdolę. <laughs> Co za kretyn! Kuźwa, jeszcze mają wyrzutnie rakiet. Nie, no po prostu nie wytrzymię. Nie wytrzymię tego. Idę sobie stąd. <laughs> Tak po prostu. Haha, double kill nożem. <laughs> Pięknie. Kolejni kuźwa przyłażą i przyłażą. On ma 10 tysięcy tych żołnierzy. Dla mnie to nie straszne. Co mi tam, kurde. Pff, rozwaliłem go drzwiami, wypadł! <laughs> Szmaty głupie. Hej, hej, wygrałem. <laughs> Wcale nie było aż tak trudno. Dobra, dostałem kilkoma strzałami, ale to się nie liczy. Uuu, <clears throat> uuu, skarbik? A to miła niespodzianka. Okej, to już nie jest miła niespodzianka. God damn it, kuźwa, z której strony? A, gdzie kuźwa? W dupę. <laughs> What? I cisza. <laughs> Super. O, pierwszy kawałek. Aha. Pamiętacie, jak były te drzwi? Chyba to było w poprzednim odcinku. Takie drzwi to były tam jakieś trzy znaczki. Właśnie mamy pierwszy kawałek, trzeba było chimerę ułożyć. Mamy głowę kuski. Nice. Uj, zapisik. What? <laughs> Excuse me, pancerne drzwi. No co będzie, kurde, tym razem? Wow, już jestem prawie w ogóle na szczycie zamku. O, nie zauważyłem. Wrony, boom.
Why you bully me?
Great. <laughs> Tak, pieniążki za wrony. What the fucking shit, ale skarbów było w tej fontannie. Uuu, co to? O kurde, labirynt. Wow, wygląda nieźle. Tak, labirynt, już mi się podoba. <laughs> Powiedział tak nikt nigdy. Wow, fucker, Jesus, ale mnie zesrałeś,
What fucker, Jesus.
Ja pierdzielę. <laughs> Tak przed chwilą sobie pomyślałem, że tak, nieważne co dla mnie, kurde, wyślesz, wszystko rozwalę. Ale wysłał psy oczywiście. Każdy uwielbia psy w tej grze. Uuu, rozwaliłem bramkę. Idę dalej. <laughs> What? Bruh. What the fuck? Czy on powinien być tam zamknięty? Halo. <laughs> What the fuck? Coś mu się, kurde, nie udało mnie zaatakować. What? What? Te psy się gliczują. <laughs> On się zgliczował znowu. Halo. O kuźwa, łow w dupę, panie! Panie jeża zwierza, weź tego gnoja! Szybko! Ja pierdzielę, co tu się w ogóle... O, nie! Uuu, okej, to była ciekawsza akcja, przyznaję. Tak, nieważne co dla mnie, kurde, wyślesz, wszystko rozwalę. A w dupę jeża, co mi, ale mi dziabnął. Żeż w dupę! Co was tutaj, kuźwa mać, tylu? Gdzie celujesz, Leon? <laughs> Nie, weź tego. Dziabnąłem niem. O w dupę, o szesz. Naszczelałem się po ścianach. <laughs> What the fuck? Kurde, jednak niebezpieczny jest ten labiryntex. No cóż, psy. <laughs> Psy to mocny przeciwnik. W zasadzie jak jest ich tak dużo, to faktycznie. Jej, wow. Dostałem pierwszy, pierwszy, pierwszy kawałek chyba. Potrzebuję go. What the fuck? Po mordach ich! No kuźwa, mać! Weźcie mi go z mordy. No! A, uciekaj, stary. A, uuu, no dobra, tobie kurde trochę zlunkło. Tego się nie spodziewałem. Jej, możemy iść dalej. Tworzyłem sobie drzwiczki. Uuu, a któż to? <laughs> Czyżby to była... Nie pamiętam, jak ona miała na imię. Hu, hu, hu. Ale akcja... To była Ewa? Ej... Nie pamiętam dokładnie, jak miała na imię. Ale <laughs> what the fuck. Aida miała na imię. Ewa. <laughs> Prawie trafiłem. No i mnie kuźwa oślepiła. A, to zdzira. <laughs> Wybuchły okulary, what the fuck. Świetny gadżet. Jest, chapter kolejny. Nice, nice, nice. Let's go. Jaki piękny, kurde, wystrój, ja nie mogę. <laughs> Chyba rozwiązałem zagadkę, o której w ogóle nie wiem, what the fuck. Nie, nie rozumiem po prostu. Uuu, pułapka. Holy shit. Holy shit, season. O, kurwa mać. Nie, to jest znowu ten koleś, ja pierdzielę. Zostaw. A, paździerz, what the fuck? What? Co się dzieje w ogóle? Zabierz to. What? Co ja mam tutaj w ogóle zrobić? A, ciabnął mnie. <laughs> Umieram. What? Co to? A! Co tu się... A, fucker! What? What? Co się dzieje w ogóle? Oh my gosh, oh my gosh. Au, no kuźwa, możesz przestać mnie z kuszy strzelać. Ja pierdzielę. Nie mam apteczek, zajebiście. Podoba mi się, super, super. Pff. <laughs> Odciął mi głowę, pięknie, ale super. Leon, wyglądasz normalnie lepiej bez głowy. <laughs> Pff. Przełożył mnie przez kraty, brawo. Świetnie, podziałało. Wcale nie umarłem drugi raz. O, what? Zajebałem go. Holy shit, strzeliłem mu idealnie w plecy. Wybuchową kulką. Aha, i drzwi się też rozwaliły, no to super. <laughs> Prawdopodobnie w ogóle musiałem po prostu wysadzić drzwi, ale <laughs> ja wybieram zawsze trudniejszą ścieżkę. <laughs> No dobra, ta zasadzka była całkiem niezła. Kurde, kurde. A co tu się dzieje? Co to za zebranie? Wow, what the fuck, to jest jakiś... What the fucking shit, co to jest? Kuźwa, jakiś nowy robol. Nowy robol. Yeah. Nope. Nope. Umierać, kuźwa, nowe śmiecie. Uff, widzieliście, jaka kurde, dobra akcja. What the fucking... What? Aha, to tak ten potwór działa. Wow, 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 wow. Guys, kuźwa, dobra. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Wyskakuje z trupów. Nie, nadal jest zamknięte. <laughs> Dobra, mogę iść, mogę iść, mogę iść dalej. What the fuck, czy... What the... Excuse me? Tutaj leży, kurde, wyrzutnia rakiet, <gasps> którą mogę wziąć.
<laughs> Ale jest wielka. <laughs> Jak ja to w ogóle zmieszczę do ekwipunku? <laughs> Why? Jest, udało mi się zmieścić. Very nice. No i zabiłem wszystkich pięknie. Aha, z tej strony się otwiera te drzwi. No dobra, teraz to ma sens. Siema sklepo. <laughs> Dobra, dobra. Uuu, widzę, że nowy ekwipunek powiększony jest do kupienia. Oczywiście będę musiał kupić. Jej, powiększony. O, nice, ale duży ekwipunek, tak, fuckers. Okidoki, wszystko poulepszane, możemy wyruszać dalej. Kolejny scenek. O, mój friendo. <laughs> Mój hiszpański friendo. What the... Okej, już chyba nie friendo. Holy fucking... Co? Co? Nie! Antidotum. What the fuck? Luis sobie chyba nie pożyje już. Who the fuck? Aha, ksiądzeł.
I have the sample. You serve me no purpose.
Fucker, <laughs> ukradł mi. No niestety. Luis sobie umrzył sobie. Ale na szczęście dał mi jakąś pigułę, co powstrzymuje troszeczkę wirusa na chwilę przynajmniej. God damn it. What? <laughs> Kolejny chapter przejsty, to dobra. Niech wam będzie. Okej, mogę sobie po prostu czeknąć zwłoki Luisa. Super. What the fuck? Wait, co się stało z kamerą? Excuse me. What, co jest? What, co jest? Czemu jest tak daleko odsunięta od pleców? What the fuck? <laughs> Kurde, jakieś magiczne zabiegi kamerowe zrobili. O, Ashley. <laughs> Siemanko, w końcu. W końcu lub nie za bardzo, bo znowu będzie oczywiście wpieprzać się w zombie. Tak, nie, oczywiście, że niezliczoną ilość razy umarłem przez Ashley, więc nie mogę powiedzieć, że ją aż tak bardzo lubię. <laughs> Gdzie ona kuźwa w ogóle jest? Na dole? A, tam się wije. <laughs> Dobra, idę tam. Czy to głupi pomysł, czy ja muszę w nią strzelić? <laughs> Nie mam innych pomysłów, więc...
Boom.
Oh yeah!
Boom.
Haha. Nice! Dobrze pomyślałem. Big brain. <laughs> Duże mózgi. Ta, ta, ta. O, whoops. Szlak. Odejdź od niej, szmaciuro jedna. No co, już chcesz, tak? Ja ci dam. Zwycięstwo jest moje, <laughs> huhu. Come on, Ashley, chodź. Chodź do mnie. Nie, czerwony w masce. Co za koleś. A! Strzelają mnie. Gdzie jest Ashley? Nie! Kradnie! Kradnie. <laughs> Kuźwa, dużo ich tam jest. Ja pierdzielę, tego się nie spodziewałem. Który jeszcze? No, który chce jeszcze dostać? What the fuck? Aha, kluczyk. Nice. Tak, Ashley, biegnij. <laughs> Przydaj się na coś. What the fucking shit? <laughs> Okej, były zapisy, akurat jesteśmy Ashley. W tym momencie chyba skończę ten odcinek. Wow. <laughs> Dobra, tego nie wiedziałem, że będziemy Ashley. No dobra. Mam nadzieję, że wam się oczywiście podobał ten odcineczek z Residenta. To jest chyba czwarty, czy tam któryś, nie pamiętam dokładnie tak naprawdę. Jeżeli się wam podobał, to napiszcie w komentarzach, czy był fajny, czy chcecie więcej horrorów na kanale. Może później nagramy jeszcze coś fajnego, jakieś Outlasty albo coś. Dajcie ocenę, subskrypcję, jeżeli jesteście tutaj nowi i do następnego, ziomy. Bye!